Hania, będziesz cicho? Usiądź na łóżku. Albo idź do Piotrusia na chwilę, proszę.
Ale ty chyba tego nie wyślesz, bo... Bo to na razie jest próba, tak?
No nie jest próba. Nagrywamy. Ciociu. Dobrze mnie widać? Nie ucięło mi głowy albo jakoś tak kadr jest ok?
Zobaczmy.
Jest dobrze?
Mhm.
Jestem dobrze oświetlona? Tak?
Mhm.
Kto tam tak gazuje?
Ja myślałam, że wciąż są te budownicy i robią.
Proszę cię, usiądź tutaj i bądź bardzo cichutko przez moment, dobrze? Cześć! W dzisiejszym filmiku powiem parę słów o lokalach komercyjnych, lokalach użytkowych i usługowych. Po krótkim intro zapraszam do oglądania. W ogłoszeniach lokali nieruchomości komercyjnych spotykamy się z kilkoma typami takich nieruchomości. Są to e, najbardziej popularne e, lokale użytkowe na częściach parterów budynków mieszkalnych lub, e, lub e, w wydzielonych częściach e, przy osiedlach. Mm, Mamy budynki wolno stojące, więc to są lokale użytkowe pod usługi lub gastronomię. Następnie mamy powierzchnie biurowe, mamy powierzchnie coworkingowe, które już sprzedajemy może nie na metr, ale na stanowiska do pracy. No i mamy magazyny, powierzchnie magazynowe. Każde ogłoszenie powinno trochę się różnić, jeśli chodzi o przygotowanie materiałów e, takich e, informacyjnych o lokalu. Więc jeśli chodzi o, o lokale użytkowe i czy to będzie gastronomia, sklep spożywczy, czy, czy usługa, nie wiem, księgowości powiedzmy, czy kancelaria, no to każdy lokal ma pewne predyspozycje, jego lokalizacja też warunkuje, jakie usługi tam będą najlepiej się sprawdzać. Natomiast przy wyborze i oglądaniu takich nieruchomości potencjalny klient powinien wiedzieć następujące rzeczy. Miejsce do, miejsce lokalu, usytuowanie go w budynku, jego widoczność dla osób przechodzących tam lub przejeżdżających, miejsce na logotyp na elewacji, zaznaczenie wejścia, miejsce do zaparkowania dla klientów, również dla pracowników, Wielkość pomieszczenia, miejsce na zaplecze lub na część magazynową, pomieszczenie socjalne, toaleta, no to, to tak zawsze, zawsze musi być i to powinno być zaznaczone. Dlatego dobrze jest przygotować taką kartę lokalu, pokazać jego usytuowanie na, w budynku lub na osiedlu, pokazać już później cały lokal, jego media przyłącza, podział na część sprzedażową, ekspozycyjną i na zapleczową, typu mały magazyn, pomieszczenie socjalne czy szatnia, jeśli ktoś się przybiera, toaleta, miejsce do spożywania posiłków, to co jest wymagane prawem. Dostęp do lokalu, wejście i wyjście zapleczowe, jeśli takie jest wymagane, na przykład w przypadku aptek czy, czy, czy innych takich medycznych usług. Jeśli chodzi o logotyp na, nad wejściem, to też powinien być rysunek pokazujący miejsce na zrobienie logotypu dla tego konkretnego najemcy albo zdjęcie elewacji budynku, określenie gabarytów kasetonu czy semaforu, czy, czy innego znaku reklamowego. Z kolei przy powierzchniach magazynowych powinna być plansza zaznaczona, zaznaczoną budynkiem, całego, cały obiekt pokazujący jako kompleks, główne wjazdy, miejsce parkingowe, dojazd dla różnych typów samochodów i to ze szczególnym uwzględnieniem tych największych tirów i, i sposoby ich manewrowania i główne dojazdy tras, tak, na, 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 w jakiej, pomiędzy jakimi miastami to się w ogóle ta nieruchomość y, znajduje. Następnie y, rzut lokalu zaznaczonym y, powierzchnią, wjazdem, wejściem, pomieszczeniem zapleczowym, y, wysokością pomieszczeń i miejscem do na przykład składowania, tak? Jeśli chodzi o powierzchnie biurowe, to powinna być zaznaczona strefa, w której są dane biurka, miejsca do pracy, czy to gabinety, czy sale konferencyjne, albo wydzielona przestrzeń, albo strefa coworkingowa jako po prostu miejsce do pracy, takie hot deski, które, które są dość elastyczne, tak? Tutaj się nie zaznacza konkretnie przestrzeni, tylko jakiś obszar, piętro czy, czy, czy coś. I tutaj są kluczowe też zdjęcia, wejście, miejsce do zaparkowania, dostęp dla klientów, na ewentualne spotkania i, i miejsca do zaparkowania dla, dla pracowników.
Kolejnym typem właśnie są powierzchnie biurowe, które są nie open space, znaczy takim strefą coworkingową, tylko już wydzielonym konkretnym całym biurem udostępnionym dla danej firmy. I tutaj też liczy się czynsz za, za każdy metr kwadratowy. I na, w tym ogłoszeniu mogę zrobić planszę, w której pokażę cały obszar biura z podziałem na open space, pomieszczenie socjalne, toalety, toalety dla gości, podział na przestrzeni, na sale konferencyjne albo na gabinety. Jeśli to jest wszystko takie otwarte, to mogę zrobić aranżację takiego biura. Od razu można sobie to lepiej wyobrazić i ułożyć konkretnie do swojej, do swojej firmy. Dodatkowo można zaznaczyć lokal biurowy w, w obiekcie, czyli w budynku już takim większym, na, w zależności na którym może być biuro na czwartym piętrze, tak, czyli zaznaczamy wejście, bryłę budynku, zaznaczamy czwarte piętro w odpowiednim kolorze, możemy to zrobić w kolorach mm, y, jakichś konkretnych, dedykowanych dla biura nieruchomości. Mówię o tym dlatego, że w wielu przypadkach spotykam się z ogłoszeniami, w których głównie jest pokazana elewacja budynku. I, i czasami jest naprawdę trudno się zorientować, jaki to jest lokal, jakiej powierzchni, jaki ma potencjał, czy jest jednopoziomowy, czy, czy rozłożysty, czy, czy da się go fajnie podzielić. No już każdy patrzy pod kątem swojej, swojej działalności albo ilości miejsc do pracy, które może tam zrobić, więc takie rysunki są jak najbardziej przydatne. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że te materiały są, te informacje są dla Was przydatne i zapraszam na oglądanie kolejnych filmików. Dzięki. Czy co tam robię?
Ma, mama, skoro już tu jesteś, to możesz mi stamtąd zdjąć, co będę chciała jedno, jedno pudełko.
Ale co? Skąd?
Chodź, pokażę ci.
Ale skąd? Bo jestem trochę zajęta.
Stamtąd.
Ale skąd tutaj? Skąd?
Chodź. Jeśli chcesz. No tam w środku jedno.
Szybko.